Cześć, siema, z tej strony ERUUU, witajcie w kolejnym packu openingu. Dzisiaj sobie otworzymy y, te specjalne paczki za trzydzieści pięć ka. Otworzę chyba tylko, tylko ich pięć, dlatego że zostawię sobie resztę coinsów na toty, więc zabierajmy się za te paczuszki. Mega pack. Lecimy z pierwszą paczką. Emocje sięgają. Zobaczymy, co nam fajnego wpadnie. I kręci się, kręci się, kręci się i... i gówno. Tak. Spodziewałem się tego. A ciul z tym wszystkim. Dobra, Quicksell. Lecimy z kolejną paczką. Za trzydzieści pięć ka. Może tym razem coś ciekawszego nam wpadnie. No teraz skipniemy i... Boom! Shaqiri. No i znowu nie ma nic. Fuck. Dobra, to Quicksell to, to jest nic nie warte teraz. Quicksell. Kolejne trzydzieści pięć ka wyrąbane. Lecimy z kolejną paczką za trzydzieści pięć ka. Już z trzecią. Może tym razem nam się poszczęści, zostawimy animację. I może no dawać i... E, ja pizgam. Serio? Serio? Syf, straszny syf. Quicksell. Dobra, teraz dwie paczki do końca. Mega syf. Mega. Przedostatnia paczka. Może tym razem coś ciekawszego dawać.
Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Come on. Come on. Jest! Inform! Pedro! Jest! Jest!
I'm an albatross.
Jest! Mega! Pedro Inform. O, ale karta, no to, to rozumiem. Takie karty to mi możecie dawać. Mega. Tak jest, Inform. Na to czekałem. Ale fajnie. I ostatnia paczka w tym y, packu openingu. Zobaczymy, co nam fajnego wpadnie. Już wpadł Pedro, więc jestem zadowolony. I teraz... A, King wieje, fuck. El Shaarawy. Y, co tu jest ciekawego? Możemy go wysłać na listę transferową. Dalej, tu fitnessik czy coś. Dobra, Quicksell. I może jeszcze jedną paczkę tworzymy. Dobra, jeszcze jedną paczkę tworzymy. Kuszą te paczki, kuszą. A tu ostatnia paczka.
I lecimy z ostatnią paczką. Na sto procent. Ostatnia paczka na sto procent. I... I, E A. E A. O fuck. Thierry Henry. No, czyli się tej paczki nie opłaca otwierać. Ale jestem zadowolony, ponieważ mamy Pedro. Więc dzięki wam za odcinek, widzimy się w następnych. Siema!